I wy państwo tak codziennie pokonujecie te schody?
Tak, a jak?
Tak, i to wielokrotnie dziennie.
A kto? Mamy płacić komuś, żeby wniósł?
Dużo są starzy ludzie, którzy mieszkają wysoko i oni są uziemieni, w ogóle z domu nie wychodzą.
Któregoś dnia właśnie z 10 panią pogotowie
Od kiedy nie działa winda?
Co najmniej.
3 tygodnie akurat.
Bo przedtem parokrotnie się psuła, ale na krótko.
Wczoraj było 4 tygodnie.
Możemy w ogóle zobaczyć tą windę?
Tak.
Która nie chodzi, która jest nieczynna?
Się nie otwiera.
Aha.
Oświadczenie spółdzielni. Ten komunikat, który wisi od miesiąca, czy...
Aha. I spółdzielnia mieszkaniowa podejmuje dalsze działania zmierzające do jak najszybszej naprawy windy. Przepraszamy za utrudnienia.
No, czyli wszystko i nic.
O, i ktoś dopisał chamy. To chyba pod adresem spółdzielni.
A to jest tam takie teraz.
I co dwa piętra. Tak jest tego.
Już, już.
I o sercem ja będę miał trzeci zawał od nich.
Momencik.
Ja mam jedno zoperowane biodro, endoproteza, a druga jest do operacji za 3 lata. I tak codziennie chodzę po zakupy, w tej z powrotem. Tu zakupy, tu zakupy i tak właśnie chodzę.
Ja w ogóle chodzę przy chodziku, ale kto będzie znosił z ósmego piętra chodzik i wnosił?
Z tego co widzę, pani jest na wózku. Jak pani sobie radzi?
No, w domu to sobie jakoś radzę, a do lekarza wyjść, tyle terminów miałam uzgodnionych i już nie mogę. Bo przecież nikt mnie nie zniesie <clears throat> z ósmego piętra, ani nie wniesie.
Czyli pani jest uwięziona tutaj w mieszkaniu.
Jestem dokładnie uwięziona. Bo jeszcze jak winda chodzi, to tutaj do windy dojdę. A później na wózku już łatwiej jest.
O matko, kto pani?
No jest dramat, dramat jest.
No, nie poddawałam się. Zakupy trzeba robić, prócz dzieci. Chciałam samodzielnie. Dostałam zawału. A teraz, nie daj Boże, jeszcze bym schodziła, to będzie drugi. Pójdę kwiatki wąchać. Jeszcze w dół to jeszcze pół biedy, ale do góry dla starych ludzi to jest męczarnia. Mój też ledwo co chodzi, sunie nogami.
Pani mąż, tak?
Tak.
Proszę, może ja panu pomogę.
Pan też chodził po tych schodach?
No, przecież ja jedną ręką, żona była o dwóch kulach, a ja o jednej.
No.
No to szybciej mogłem przejść.
I wy obydwoje państwo pokonywaliście te schody?
No.
Pani o dwóch kulach, a mąż o jednej?
No, no.
A pan wychodzi jeszcze czasami z domu?
No to przeważnie sobie rano po chleb, potem po to.
I jak pan pokonuje te schody?
Każde pół piętra staje, pół piętra.
To 3 godziny, nawet i dłużej. No.
Wejdę na pół piętra i wstaję, odpoczywam. Pół piętra, drugie, czyli piętro nawet to dwa razy wstaję.
Rozumiem.
No bo inaczej nie wejdę.
Dzień dobry, panie prezesie. Panie prezesie, chcielibyśmy panu pokazać, jak żyją mieszkańcy.
Chętnie zapraszam w poniedziałek, nie widzę żadnego problemu.
Ale czy może pan zobaczyć to w ogóle?
Dziękuję.
Jak to wygląda?
Wiem, jak to wygląda.
Panie prezesie! Wiem, że pan nie był tam na miejscu.
Nie, ja bardzo chętnie z panem porozmawiam.
Mamy tutaj, może pan zobaczyć. Panie prezesie, przepraszam.
W poniedziałek zapraszam.